Dobra, jest drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Wieczór. Idziemy poszukać niechcianych prezentów, ale tak tylko w okolicy. Zobaczymy, czy już są, czy jeszcze nie. Kontenerów żadnych nie ma. Co to się tu ciągnie? Jakaś pajęczyna. Kontenerów żadnych nie ma, także zobaczymy tylko do niektórych koszy. Tu już coś leży. To jest listwa LEDowa? Rurka jakaś tylko.
Rurka.
No. To.
O, jest ładna pogoda, dziesięć stopni, nie?
No i pada co trochę. No to idziemy. Zobaczmy, czy tutaj coś mamy.
Wór ziska. Ciuchy pewne.
Ziska, no. Jest, śmieci są porozrzucane.
No.
Śmietnisko zrobione. Ale tu nigdy nic w sumie nie ma ciekawego.
Ja tu nigdy nic nie ma.
No. Skrzynia huczy.
Teraz trzeba iść sobie tam.
Tak, ciekawe, czy tędy wylatują, czy tędy przelatują filmy, które oglądacie. Dialog. Ale mamy z dialogu? Nie, z U P C. Idziemy do tamtego, gdzie stary żul mocno śpi. Taka piosenka była, co nie? Stary żul mocno śpi.
Nie zdziw się, jak on tam będzie, bo widzę, że jest ten.
To, nie, to o niedźwiedziu było w sumie.
Jak on tam będzie, bo tam jest znowu łóżko wyrzucone.
Mhm. No bez. Tup, tup, tup. Zobaczymy.
Nie widać nic nowego w sumie.
No, ktoś tam tak jakby leżał. Nie, fotel coś tam. Coś tam, nic nowego chyba. Patrzmy. Jeszcze, to nie Sylwester, więc jeszcze nie ma dużo jakichś takich szkieł, widzę. Co nie? Jakieś takie niezbyt wykwintne. O, stroik.
Parasolnie, jakiś stroj.
Coś.
Błoto.
Aha, już torby świąteczne są. Lina. Ciesnało co.
Tam w ogóle wchodzić w ogóle.
Jest pustawo.
Nie wiem, czy tam w ogóle wchodzić.
Ja wlezę.
Tam jest syf. Uważaj, wchodzić ogień.
Mhm. Wlezę, bo mam nowe buty, to jeszcze nie przesiąkają. Mm. Ale nie mamy łapki, więc w razie co i tak nie sięgniemy. Dobra. Pachnie sikiem znowu. Przecież pachnie to słowo na wyrost. Okej. Nic nie ma.
Nie.
Jeden bucik. Nic.
Nic.
<clears throat> Skórzana taka, skóropodobna, rozlazła się w szwach już.
No.
Jakieś gacie, kalesonki. Idziemy do kolejnego śmietnika, zobaczymy, co tam słychać. Już czuć takimi stęchłymi już meblami, innymi rzeczami. Jest ten śmietnik, gdzie nikt nie sprząta od tysiącleci.
Zobaczymy co. Był telewizor. A to ostatnio go widzieliśmy, co nie?
Był.
Te resztki.
No.
No, nie.
W bazie są już.
W bazie. To święta pomylił?
Chyba.
Czy jemiołka nie powinna być?
Tam jest jakaś blacha?
No blacha. Stalka. Stal nierdzewna. Z tego, z ekspresa. Bierzemy blaszkę z ekspresa. Zobacz, jest.
No tak, no.
No dobrze. No. Tu nic nie ma. Z tych.
Nie, nic nie widzę.
No już popatrzmy. Co za kolorowe rzeczy. Mhm. O, tam to jak chałwa wygląda. <laughs> Blaszka. Taka. Szczęk. Blaszyncja. Idziemy do następnego.
Tam, gdzie był ten kontener i ten wielki telewizor, tu możemy przejść, potem wrócić, czy tam zobaczyć.
O, tak. Tak.
I chyba będziemy po prostu tam wracać, tamtą stronę.
Mhm.
Kontener pojawił.
Lampa dziarsko nam się zaświeciła.
No widzę, telewizor był.
Ktoś dostał telewizor. pięćdziesiąt cali. Skromnie. <laughs> Oczywiście nie ma go tam.
Kurwa, zgasła już, no.
Zgasła. Dobrze, że mamy swoje oświetlenie.
O.
U, o, patrz, szpulę.
Pula?
Wygląda jak szpula kabla, co nie?
Połamane krzesło.
Była ostra impreza.
Dobra.
Były rozmowy o polityce, że krzesła połamały się.
Chodźmy. No chyba.
Pudło jak na frytki. Ale to tak.
No. Ciuchy poleciały.
Mhm.
Nic więcej nie widać przynajmniej.
Tam jest mechanizm z zegara. Widzisz go?
Widzę, ale tu nie sięgnę, bo łapy znowu nie wzięliśmy.
No ba, a jest na wierzchu tym razem. Mm.
Nie wiem, gdzie jest, nie widziałem.
Oj, na wierzchu w torbie ostatnio było. Używaliśmy. No dobra, tu nic nie ma. Idziemy.
On proponował wrócić w tamtą stronę, tu tym przejściem, tam do tego przejścia.
Kałuża. No.
Tu, ej.
Tutaj, tędy.
Tu.
Myślałem, że tam zajrzeć, ale tam pewnie nic nie.
Tam nie ma nigdy nic.
No dobra. Tak. Nic ciekawego.
Nic ciekawego nie widać, przynajmniej jakieś starocie.
Słabo. W drugi dzień świąt jeszcze nikt nic nie wyrzuca, widać. Błoto, uważaj.
No, zaraz się na tym przejadę.
Rozjeżdżone. Chlebek.
Butelka po wodzie utlenionej chyba. Jakieś... Ale śmietników tam pełno. Śmieci pełno w śmietnikach.
No widzę właśnie.
Prezenty były wszystkie dzisiaj trafione. Czy co? Że nic nie ma.
Przynajmniej nic nie widać.
No. Wszystko trafione musiało być.
Są jakieś, to są jakieś gazety albo coś w tym stylu.
Jakieś Jakieś naklejki?
No.
Tam jest jakieś pudło. Ale nie sądzę, żeby... Ale się komuś chciało daleko.
Są tylko styropiany.
Jest sobie raczka do warzyw. Taka analogowa.
Nie ma nic.
Nie ma nic, cholera. Skromnie.
Tu jest syf. Połamane meble, jakieś wory.
Aha.
Syfilis naturalis. Okno tam jest rozbite chyba.
Hmm, ono już chyba dłuższy czas stoi tam. Dobra, idziemy. Co tu też nic. Kolorowe szkiełka. Kolorowe szkiełko. Jak to było, to szkiełko wszystko potrafi. Na każde pytanie odpowie. To idziemy dalej.
Tak nie widać nic, więc nie wiem. Nic ciekawego przynajmniej.
No.
Porozrzucało tylko tak jakby wiatr był.
Dużo śmiecioli jest wszędzie, ale...
Ale nic ciekawego, po prostu porozrzucane są śmieci.
Mhm.
Pudła, widzisz, wiatr chyba porozrzucał.
Albo po prostu ludzie powkładali, bo porzucali tutaj, bo już nie zmieściło się.
Byle gdzie chyba, bo...
Pizza była, bo jest stojaczek od pizzy.
Byle gdzie, bo nic się nie ten.
No.
Mop, na mop wiadro.
Mamy mop parowy, ale tu się go nie odwiruje.
To jest widać, że jest poprzebierane, mam wrażenie, wiesz?
O, szczotka od kibla. Buraczki, no.
Poprzebierane jest chyba.
Co to było? D I Y Solar Power Car. O, ciekawe. Jakaś zabawka solarna. Ktoś dostał jakąś solarną zabawkę. Samochodzik solarny do montażu.
Nie ma nic.
Nic. Jedź się. Dobra, to co, idziemy jeszcze dalej, czy se na dzisiaj odpuszczamy?
No możemy pójść zobaczyć. No,
To idziemy jeszcze kawałeczek. Kontenerek tyci taki kieszonkowy.
no budowlany.
Zobaczmy. Jakieś krany. Aluminium.
Ja nie sądzę.
Na.
Przynajmniej nic nie widać.
Pojemniki różnej maści, ale nic ciekawego.
No. Nic ciekawego. Idziemy jeszcze do kolejnych sprawdzić, rzucić okiem. A nuż coś będzie.
Stoi, patrz ile takich meble.
Coś jest. Coś jest na wierzchu.
Znowu coś porozwalane.
Okap?
Nie wiem co to.
Czy po prostu
Nie wiem co to jest.
dwa jogurty, dwa serki. <laughs> Dwa serki wiejskie.
Tam jest fotel chyba rozwalony, nie?
Aha. A tu coś... Kable są.
Gdzie?
Tutaj.
Mhm, bo tutaj jest jakiś grill. Chyba.
O, grill, no.
Był przynajmniej. Ale to brudne jest. Tam jeszcze jest.
Te to jest amelinium chyba.
Myślisz?
No, możemy wziąć. Jak i tak mamy torbę, to jak już nie ma no, perspektywy na elektronikę, to chociaż weźmiemy to.
Pomożesz? Mm, tam jest jeszcze coś. Podstawa chyba tego.
Też jest. Jak już to może amelinium, jak nie to tutaj.
No, tam coś jest jeszcze?
Tu jest.
Też.
Wygląda jak element drukarki.
No, ale tam nic więcej nie ma.
To znaczy, że była drukarka.
Wiem, ale y, te kable bierzemy?
Nic nie ma. No, była drukarka. Na pewno była drukarka, bo to są kabel zasilający i drukarkowy. Dobra, o, otwarte. Trójkątne wiadro.
Może nie wejdźmy w coś.
Mhm. Ktoś coś tu dostał fajnego.
Kurde, nie mogę sobie odpiąć tego.
To zaraz mi tą torbę dasz. Tam jest ten stojak taki, co nie, na łazienkowy chyba.
Co? No widzę, ale go nie sięgnę chyba.
Nie, nie sięgniemy go. Trzeba by przesunąć ci się.
Przesuniesz mi się?
Daj torbę.
Na pewno ją możesz wziąć?
No tak. A, może nie w tę stronę. Lipka.
To jest fotel wrzucony i zawalony śmieciami.
Tak?
No komputerowy, no nie widzisz go?
Nie widziałem. A, teraz. O, nie widziałem go, popatrz nawet. Patrzyłem jakoś tak w dół i nie widziałem.
Dobra, tego nie będę brał, to jest gówno.
No to nic tutaj ciekawego. Już więcej. Też nic. A tu jest pudło po drukarce.
Ale tam nie ma drukarki.
No nie ma drukarki.
Są jakieś porozbijane tylko meblowy, mebloza.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Idziemy do następnego.
Jest chyba jeszcze jeden tylko, nie?
Ale napryskane. Tak. Tak jest jeszcze ten.
Też pudeł pełno.
Rozbite plafony.
Mhm. U, śmieci, same śmieci.
Nie wkładaj za głęboko aparatu, bo nie będę widział, to ci przyczasnę. Nie, nie ma nic.
Papiery. Po lampkach. Potrzebujemy pudło na wysyłkę, co nie?
A czego?
No, powtarzam tyle razy.
Ja już nie pamiętam.
Jest lampka, ta mała, metalowa chyba do wysyłki. Jest y, głośniki do wysyłki i waga chyba do wysyłki.
Ojej, takie duże rzeczy to trzeba będzie chyba z dom, pod domem jest pełno pudeł, nie będę stąd targał.
No dobra. Jeszcze pudełko. Cóż, to idziemy jeszcze gdzieś, czy se wracamy? No chyba.
Nie wiem. Chyba że ci się chce ten, ten pójść i obejść tu dookoła i wrócić tą.
No to zróbmy tak.
I wrócić yy, tam od salonu.
Tak, tamtędy, no. No to tak zróbmy. Przejdziemy sobie. Plum.
Drzwi stąd.
Drzwi.
Ale pełno. O ja.
Oj, ja cię kręcę.
Nawet drzewo tam jest, patrz.
O kurde. No. Ło.
Nie, tu nie ma nawet nie ma sensu, bo tutaj za chwilę coś na nas wypadnie.
Śmieciarki będą miały przejebciane.
No.
No, przejebciane. Korek. Tam pewnie psia kupa.
No bo już się nie zmieściło.
Mhm.
Tą torbę.
Drzwi.
Tą torbę wziąć od ciebie, czy...
Na razie nie trzeba. Tu jest jakiś śmietnik? Jest.
No, tutaj jest czysto chyba. Przynajmniej w miarę. Łóżko tylko jakiś fragment łóżka.
Zarwane już nawet. Dzieciaki pewnie pozarywały.
No. A tu jest mniej, dziwne.
No właśnie.
Tam jest cały wózek wyjebany, zobacz.
Aha. Tam mogą być ciekawsze rzeczy. I worek.
Kurwa, co to było?
No. Nie przejdzie się. Za ciasno. Dobra, nie, nie przepchniesz, bo już tu się stykają.
Aha, chyba że w drugą stronę.
Trzeba by najpierw ten wepchnąć tam, żeby tam przepchnąć.
Dobra, nie ten.
Nie, on jest zablokowany jeszcze.
Tu jest jakiś wózek, wiesz?
Wózek jest, no.
Tylko. Dobra, to idziemy.
Idziemy dalej.
Tu sobie możemy...
O, ten jest otwarty. Dywan leży.
No dywan leży. Tam też jest mega bajzel.
Nie da się. Nic tu wlazłem. Glo, no to to jest papierochy.
Nie widzę, żeby coś było. Porozrzucane są tylko jakieś pudła.
Mhm.
Ogólnie są przepełnione te... Przepełnione, wiesz? Ale niczym ciekawym.
No co?
Mówię przepełnione, ale niczym ciekawym.
No, tak. No to idziemy.
Tam też nic nie stało z boku, więc możemy sobie pójść tu i przejść tam bokiem.
Mhm. O.
Nie? Pustawo wszędzie. Nic ciekawego nie stoi na zewnątrz, tak jak ostatnim razem jak stało, nie?
Mhm.
Jakiś fotel stoi niekompletny.
Tak, bez oparcia. Oparcie było w innych śmietnikach. Można by skompletować.
Ale syf.
Aha.
Ale tak jak mówisz, nic ciekawego.
Tu się czasami coś zdarza.
Ciężko to jest, bo są wypchane, wiesz, i...
Wypchane, no.
Hmm. Nawet nic nie chce stać gdzieś z boku, nie?
Mhm. Śmietnik.
Deska do prasowania?
No. Uch.
Jakaś miseczka?
Miseczka ze stali nierdzewnej. Kurde, się otwiera ta torba. Miseczka taka, tak. Dla kota.
Hmm.
Widzisz? Oczywiście, gdzie złapałem, musiałem w paluch wsadzić w to akurat tłuszcz. No akurat, kurwa, na całym obwodzie nigdzie nie mogło być. Indziej tylko pod moim paluchem. Smalczyk.
Masz. Mm, żeby jedną wyjąć, masz.
Dziękuję. Coś ciekawego tam w tym.
Nie, jak tam jest, wisi jakiś obraz, sta- nie, no, zegar z talerza.
Zegar. O, z... Aha, no wisiał w sumie.
Wisiał jakiś inny tam.
No, tu jakiś misiek jest na górze.
Dobra, nic nie ma. Nie tylko
Mi się pieprzona torba obsunęła oczywiście. No, dobra.
Ale są te małe, kuźwa, te są, to są te odremontowe, widzisz.
Aha, jest tam taki wąziutki. A to był remont wtedy tymi mm, płytkami podłogowymi drewnianymi były wypełniony.
No. Remont albo sprzątanie jakiś ty.
Och, mi mywalka.
Umywalka była. No. Zmoczone pudła. Ty, a co to jest za kabel tu, tu wystaje?
A, ciężko go wyjąć, ale jest aluminiowy.
A, to jest...
Kurwa, z michą. Nie michą, tylko torbą.
To są tylko drzwi i pełno różności, drobnicy.
Mhm. Markus, co to jest? Idziemy dalej. O, meble.
Tak, sami drzwi. Nie? W sumie nic więcej tu nie ma.
No. Takie łazienkowe. No. Tak. Lodówka.
Już nie ma tego, tego. Została sama ta obudowa.
No. Tak. Flaszka. Kiedyś był kontener z boku, ale go nie ma.
No nie, już to za długo. O, widzisz, meblowe znowu porozkwitowane.
No. No, otwarty.
No. Ale tu chyba nic nie będzie. Nie ma.
Czekaj, sam co to?
Co?
Tuba taka, taka kolorowa. Nie.
Gdzie?
No już nic. Action.
Cienko się nie ma w ogóle.
No to w śmietniku. No to dobra, to idziemy. To chyba koniec na dzisiaj.
No to chyba koniec na dzisiaj, bo nic nie ma i tak.
Ciekawe, czy tu coś on jest zawsze zamknięty.
No prawie zawsze.
No, chyba jest zamknięty, skoro poustawiali się w ten sposób.
No. O, czysto tak jakby.
Prawie, no.
Jak na ten śmietnik to...
Farby znowu.
No.
Piłka jakaś. Tam są jakieś te, od, te do mierzenia, nie?
Mhm, pojemniczki.
Pojemniczki do miarki po prostu. Kubek jakiś, ciuchy. No, farby, drzwi jakieś takie właśnie wąskie.
Mhm, jak do szafy normalnie. Takie wąskie, ale z klamką jak nie do szafy.